Siemanko, z tej strony Blender. Chciałem was poinformować, że jutro będzie fajny odcinek, więc wbijajcie na kanał, subskrybujcie i lajkujcie, bo jutro będzie specjalny odcinek z tego, że jutro można wychodzić i będzie strasznie fajnie, bo będą koledzy i będziemy różne wyzwania robić. Takie, co sobie sami wymyślimy, że kolega mi wymyśla, a ja muszę to robić. I wtedy wszyscy to robimy, a jak nie będzie kolegów, to znaczy, że z kolegą będę to robić. I będziemy musieli to zrobić. Ja mu coś wymyślę, a ja potem mu. I tak będzie na zmianę, a jak koledzy będą, to sobie będziemy razem wymyślać. Tylko żeby się nie wstydzili na filmiku. To więc wbijajcie, subskrybujcie kanał, bo się bardzo opłaca. Jest 12 subskrypcji, dziękuję za 12 subskrypcji. Bardzo się opłaca subskrybować ten kanał. Chcę, żeby się jak najszybciej rozwijał, ale chyba nie dam rady tak najszybciej. To więc subskrybujcie i lajkujcie kanał, bo to bardzo się opłaca. Strasznie się bardzo opłaca. I chciałem pozdrowić Urbex, Urbex Patrol, to jest mój koleżka, więc subskrybujcie jego kanał i mój. Ja chcę, żeby on dobił 2000 subskrypcji i żebym ja dobił chociaż te 100 subskrypcji jak najszybciej. Chociaż do końca tego roku. Więc subskrybujcie kanał, lajkujcie. Więc do zobaczenia do poniedziałku. Na razie, cześć.